Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Jeśli kiedykolwiek podejmowałeś realizacji jakiegoś swojego celu, wyznaczenia celu, wiesz, że może to trochę przerażać. Ten cel może Ci się wydawać zbyt ogromny, zbyt wielki jak na dany moment, jak na Twoje możliwości i z obawy przed tym, że on jest zbyt wielki, możesz go odkładać w czasie na później, mając przekonanie, że to nie jest Twój cel, to nie jest cel na ten moment. I być może tak odkładasz, odkładasz i czujesz, że powinieneś go zrealizować, ale ogrom tego celu tak Cię przeraża i tak naprawdę nie wiesz, jak podejść do niego, jaki pierwszy krok wykonać, żeby go zrealizować, że odkładasz ten cel, nie realizujesz go. I odczuwasz tym samym coraz większy żal i potrzebę, żeby go osiągnąć, ale jednocześnie czujesz jakąś taką wewnętrzną blokadę, która powoduje, że nie ruszasz z miejsca, że nie działasz. A co powiedziałbyś na taką odwrotną analizę swojego celu? Czyli zakładasz, że już masz ten cel, że osiągnąłeś ten swój wielki, ogromny cel. To trochę jest tak jak z takim powiedzeniem, że nie zje się słonia w całości, tylko trzeba go zjeść po kawałku. Więc podobnie jest z Twoim ogromnym celem. Bo możesz oczywiście analizować od punktu A krok po kroku, co musisz zrobić, żeby osiągnąć ten swój cel, ale możesz to zrobić też w odwrotny sposób, czyli poczuć, że ten cel już masz, że osiągnąłeś to, co sobie zaplanowałeś i nawet ten wydający się ogromny cel jest już Twoim celem, że masz to, osiągnąłeś, jesteś zadowolony, odczuwasz radość i dumę, ale rozpoczynasz teraz od tego punktu analizę krok po kroku wstecz. Jakie działania wykonałeś, żeby osiągnąć ten cel? I być może dla Ciebie to jest właściwsza metoda, jeżeli chodzi o planowanie kolejnych kroków na drodze do realizacji celu, że wizja tego, co będzie, trochę Cię przytłacza i wydaje Ci się, że mnóstwo rzeczy będziesz musiał wykonać, żeby ten cel osiągnąć. I z jednej strony ten cel jest ogromny, przytłaczający i przytłaczająca jest też ilość zadań, ilość czynności, umiejętności, które będziesz musiał wprowadzić, zmienić w swoje życie, żeby ten cel osiągnąć. Ale możesz to zrobić od drugiej strony. I być może wtedy okaże się, że takich kluczowych działań, które są znaczące dla zrealizowania Twojego celu, jest znacznie mniej. Bo czujesz już, że Że masz ten cel, że osiągnąłeś ten cel i teraz cofasz się krok po kroku do punktu, do stanu obecnego i analizujesz, jakie kolejne kroki, nazwijmy to kamienie milowe, są na Twojej drodze do realizacji celu i może się wtedy okazać, że aż tak dużo ich nie ma, że tych znaczących punktów, które powodują, że Ty osiągasz ten cel, nie masz tak wiele. Idziesz krok po kroku i zapisujesz sobie te kolejne kroki, ale wracasz. Wracasz, wracasz krok po kroku do dnia dzisiejszego. Czyli trochę na odwrót niż zwykle to się mówi, jeżeli chodzi o wyznaczanie celów, gdzie planujesz krok po kroku kolejne działania. Tutaj jest trochę metoda zastosowana jak przy analizie porażki, czyli zastanawiasz się, co takiego się wydarzyło wcześniej przed tą porażką, która się zadziała, a jakie rzeczy po kolei spowodowały ją w ostatecznym rozrachunku. I podobnie możesz zastosować to do celu, czyli jakby zadział się już ten cel, masz ten cel, a teraz wracasz pamięcią do konkretnych rzeczy, czynności, które ten cel pozwoliły Ci osiągnąć. Myślę, że to też jest dobra metoda i warto ją spróbować, tym bardziej, jeżeli masz poczucie, że Twój cel jest zbyt przytłaczający, zbyt ogromny. Czujesz, że powinieneś go zrealizować, że to jest Twój cel, chcesz go, ale jednocześnie właśnie czujesz taką wewnętrzną blokadę i nic nie robisz. Więc spróbuj tej metody, spróbuj takiej analizy wstecz. Myślę, że to też pokaże Ci, że ten cel jednak jest osiągalny, że ta blokada tkwi tylko i wyłącznie w Twoim umyśle i jeżeli znowu tutaj pokażesz swojemu umysłowi, że to jest możliwe, że są takie, takie, takie kroki i nie ma ich aż tyle, to jest to do osiągnięcia, do zrealizowania. Więc wypróbuj tę metodę, zachęcam Cię bardzo do tego. Cześć!